I byłem przygotowany na takie głębokie sygnały. I wiedział, że takie będą głębokie, to bym wczoraj nie pił, nie?
<laughs> Proszę pana, ale to się nagrywa, proszę tutaj uważać na słowa. Dobra, siemanko wszystkim, witam serdecznie. Z Łysym lecimy dzisiaj. Mamy co dzisiaj? Mamy piąteczek mamy. Lecimy dzisiaj z Łysym na zlot rodzinny detektorystów do Lidzbarku. Idziemy do Lidzbarku, nie do Warmińskiego, tylko do Welskiego, z tego co pamiętam. Spotkamy się tam, słyszałem, że tam nasi znajomi jadą, jedni i drudzy i nawet taki pan ze Swagiera jedzie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Będzie fajnie, mam nadzieję. Co zobaczycie w tym wspaniałym filmie, co tam się wydarzy. Ja obstawiam, że Łysy dzisiaj nie znajdzie, znaczy dzisiaj, jutro nie znajdzie nic i na plaży znajdzie 10 obrączek. O, to by było dobre. Przed nami 500 km do zrobienia. Droga jest tragiczna, bezpiecznie jechać jak zwykle 10 godzin. 500 km, 5,5 godziny niby. Już nam się czas zwiększył o 4 minuty, a wyjechaliśmy z domu może z 15 temu, no więc jest dobrze. Widzimy się na miejscu, do zobaczenia w terenie. Cześć.
Do zobaczenia.
My, o, Sochaczew, tam jeszcze nie byłem. Ile nam tam zostało? 107 km i półtorej godziny będziemy jechać te 107 km. Dostaliśmy z Łysym pakiety startowe. Tutaj naklejeczka plus jeszcze zawieszka z numerkiem, czapunia z nokty, widzę jest. I wam pokażę całość, woda z konserwo od pana poszukiwacz EU, cały zestawik z małym konserwo do czyszczonki, album o Lidzbarku i jeszcze naklejeczka. Tutaj mamy mapkę zawodów elegancką, metryczki, woreczki, wszystko ołóweczki. Będziemy walczyć dzisiaj. Rok czasu używania.
No. No i nic.
I nic z nią nie jest.
Nic z tym nie jest.
Witam Was serdecznie.
To, że poprzecierane, to tam chuj, nie?
Ja mam, wiesz, dobre mam, tą blachę mam dobrą,
Chciałem zrobić wstępną
No.
nie?
odprawę przed oficjalnym otwarciem.
Nic się powinno, także
Chciałem wytłumaczyć Wam, na jakich
I to.
cieszę się.
zasadach będziemy prowadzić poszukiwania i przydzielić
To jest bardzo ważne. To powiem ci, to masz, patrz,
No właśnie. Taka rzeźba to była.
poszczególne
patrz.
Kółko. No.
osoby
Bo to
Widzisz?
do wolontariuszy, którzy
wymarzył sobie tak kiedyś i...
Myślę, że już wszyscy, którzy byli tutaj w obrębie, podeszli do nas. Przede wszystkim chciałem Was w imieniu Towarzystwa Miłośników Ziemi Suskiej, Klubu Odkrywcy Historii przywitać i podziękować, że przybyliście na ten trzydniowy zlot, na poszukiwania.
Nowe rękawiczki, panie Mateuszu, kurwa, pan przygotowany jest.
Bądźcie i mówcie im, w których miejscach jesteście. Macie mapki w celu przygotowane.
W końcu się dorobiłem. Taka łopata, żeby ważyła chociaż tyle, o.
Także udanej zabawy, bezpiecznej, no i co, dużo fantów.
A ile ona waży? Ale to... Nie, to Chińczyk, kurwa, widzisz.
Pamiętajcie, najlepsze znaleziska.
Przez. Łysy, nie rób przypału.
Ale żeby tyle ważyła, to wszyscy idą tu na tory. Mówię.
Kurwa, cicho, nie. Idą gdzieś indziej, chodź.
Idziemy gdzie indziej,
Chodź.
Mówię, nie chcę.
Nie, tu idziemy, tu.
czy co, idziemy? Tak? A skąd wiesz, tu już też kurwa kwarty tam są, czy co?
Ja już proszę. Nie, ja już na lidarze sprawdzałem, co gdzie mam iść.
Tam są kwartniki leżą.
Kwartniki leżą pod torami, złote denary, panie. A nie, czekaj, miałem nie mówić na głos.
No właśnie.
Panie królu, pół litra i idziemy w las. O, łysy tunele są, chodź.
Poziom hasz czy level hard?
Czekaj, sobie odpalę wszystko. Łysy, daj klucze i poczekaj tu chwilę. Klasycznie słuchawek nie wziąłem, przecież nie widzisz, że nie mam.
No widzę.
Do zobaczenia. Idę po słuchawki, zaraz wracam. Chłopaki ze Swagiera w akcji. Idziemy zobaczyć, co oni tam nakopali. Masz. Kluczyczki.
Może
Kurwa, jaki dużeście wyrżnęli.
No my na grubo.
Panie. O, panie Mateuszu, tu chyba będzie złoty garnek.
My rozbijemy bankiet.
<laughs> Bankiet, rozbijemy bankiet. Napad na bankiet.
Nie byłem przygotowany na takie głębokie sygnały. I wiedział, że takie będą głębokie, to bym wczoraj nie pił, nie?
<laughs> Proszę pana, ale to się nagrywa. Proszę tutaj uważać na słowa.
A czy ja powiedziałem, że piłem alkohol? Powiedziałem, że bym nie pił. Nie wrzucaj w moje słowa coś, czegoś ci powiedziałem.
O Jezus, to na pewno będzie.
Za karę weź to Za karę weź to wykop.
Dawaj tą koparkę już lepiej.
Pierwszy sygnał caps lock. Idziemy za chłopakami ze Swagierów dalej. Zobaczymy. Na razie kawałek metalu, bardzo głęboko na Explorerze. Karolek znalazł. No, więc nie jest źle. Kolejny sygnał. Jest to denko od czegoś. No chyba nie od słoika, chociaż od słoika pewnie. Tak, od słoika. No, ja mam nowy sprzęcior. Wróciłem do Deusa jedynki. Mam nadzieję, że będą z tego efekty. Wrzuciłem sobie dziewiątkę cewkę. Jest o wiele lżejsza od jedenastki. Na chwilę obecną, o, znowu sygnał. Mocny bardzo. Wylazło. Sprawdzamy. Jest. Tym razem jest to kawałek aluminiowej łyżki albo widelca. No, widać tutaj elegancko, że aluminium. No, to lecimy dalej. Tutaj kolega na dzień dobry znalazł lufę. Od czego to będzie? Od Mosina?
Mauser jakaś wersja.
Albo Mauser. Krótsza wersja z cynglem, elegancko, wszystko jest zachowane. Piękny strzał. I mamy kolejny sygnał. Gdzieś tu płytko dosyć. Cóż to takiego? No, jakiś cyngiel, śrubka nakrętką. Dobra, idziemy dalej. To jest łódka prawdopodobnie, albo idę do chłopaków zobaczyć, bo mnie wołają, bo mówią, że mam fajny szpadel. No, co tam tym razem? Znowu masz coś? Pokaż mnie tu.
Nie tak głęboko już, to się chyba nie da rady podważyć.
Blacha jakaś jest długa. No. Długa blacha. Jakaś półokrągła. A nie, czekaj. Zagięta jest.
Tylko.
Ona bardzo duża jest. Trzeba dużo obkopać, bo to jest takie o dziś.
Odpuszczamy?
Znaczy możemy to wydziubać, nie? Tylko trzeba obkopać cholerstwo. Jakby denko od beczki czy coś.
No.
Ja obstawiam, że to jest denko od beczki.
Idziemy dalej?
Ta, idziemy dalej. Zostawisz teraz taki kurwa strzał?
Też, to jest cegły jakieś są.
Nie, to są kurwa cegła jest.
Jakaś blacha pod cegłami. Ty, świeża cegła. I mamy kolejny sygnał. I jest to guzik czy dupka? Chyba dupka. Nie, nie wiem. No na pewno nic wartościowego. Kawałek blaszki. Tym razem wypadł mi wzorek, ręcznie jakoś zdobiony. Bardzo stary, ale nic ciekawego więcej wam o nim nie powiem, bo nic nie wiem. Masz, patrz. Jakieś MM, MW, takie jakieś wzorki. A wy jak tam? Dobrze ci idzie, Karolku.
Nie.
10 groszy PRL z jakimś wąsem. To Mickiewicz? Nie.
Jagiełło.
Tym razem chyba guziczek. Nie wiem. Strasznie zarośnięty, ale chyba guzik będzie. Ta, guzior. No i tym razem pod drzewkiem kawałek widelca amelinowego. Albo łyżki. Nie wiem. Dobra, idziemy dalej, łysy. Na razie 20 zł PRL. Też za bardzo nic nie nakopał jeszcze. No cóż, zobaczymy. No i tym razem wypadł guziczek. Ładny kaleson. No i mamy pierwszą fajną monetkę. Patrzymy, co to takiego będzie. Czyżby fenol? Nie. PRL-ka. Orzełka widać pod kątem. To będzie moniak. 10 groszy PRL, jak widać. Troszkę obeschło. O, proszę. No i mamy kolejnego fanciorka. No i kochani moi, w końcu coś trafiłem ciekawego pod drzewem. Nie wiem, czy jest jeszcze, ale spójrzcie, spójrzcie na to. Patrzcie, polski orzełek był. Zaraz sprawdzę, czy nie ma gdzieś reszty. No a to jest, trzeba będzie zgłosić zaraz. Ja ci kręcę, ale żem strzała walnął. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Robimy fotki, zapisujemy, dzwonię tam do naszego opiekuna. Zmachany jestem strasznie, ciepło się zrobiło. Trzeba będzie zaraz się zebrać. O, okulary wycieram. Więc jest dobrze. Guzior z orzełkiem, ale z koroną czy bez? Bez. To będzie PRL. No ale jest ładnie, bardzo, <clears throat> bardzo ładnie bił. No i my na razie przerwaliśmy nasze poszukiwania. Idziemy z Łysym teraz zrzucić część rzeczy i zobaczymy, co to tam jeszcze wyskoczy. Tu jeszcze ludzie chodzą w kółko. Tam jeszcze chłopaki też chodzą. Na razie tylko ten duo od orzełka, Łysy. Idziemy zobaczyć, co tam ludzie poddawali.
To prawie dostałem zawału.
Pani nakopała takie piękne garnki? To będzie w czym bigos robić.
Nie, co ty, ja nie kopałam. Nie, tu córka znalazła.
Aha.
Mówi, mamo, połóż.
Gdzie dałeś te moje terrary?
Wszystko wysypałem tam.
Jak tam, Haroldzik?
Powiem ci bieda.
Bieda, bieda?
Co ty masz za sprzęt w ręcu? A, tą zajebistą koparkę.
No, jak się czujesz na siłach?
No tak w kita, co potrzebujesz?
Sprawdzić dziurę po beczce. Tej 200-litrowej.
No.
Bo śmierdzi mi ta beczka. Kto chowałby beczkę do góry dnem?
Do góry dnem. Klasyk. Dobra, to idę po sprzęt. Czekaj, jeszcze Darka wezmę. Panie Darku, co pan tam grzebie? Co pan tam szuka? Panie Darku.
Nawet nie chcę zagadać dobrze.
O, nawet nie chcę do pana Darka zagadać.
Nic, pogniewał się.
I co pan sądzi o tym, panie Darku?
Duża dziura.
Duża dziura. No, powiem panu, potwierdzam pana słowa. Dziękujemy za wywiad. Do widzenia państwu. Nie masz tej samej koszulki co na Belgię?
Mam.
<laughs> Kurwa, czekaj, to mogę założyć bluzę z powrotem, to by wyglądało, jakbyśmy wracali z Belgii i drugi raz nagrywali to samo. <laughs>
Ja lubię ją. Fabią to już byli, a to
Jak, Fabian byśmy już dawno dojechali, kurwa, polem byśmy jechał, tędy. Tędy polem bym jechał.
Ja bym tam skrót, tam prosto.
Ciu!
Te amerykańskie raptatory byśmy mieli, to tak.
Nie no, raptorem to byśmy przelecieli, kurwa. <laughs> Tak, motorówkę na pakę wrzucić, kurwa i te.
Ej, wrzuć na luz, bo już Bydgoszcz widać.
<laughs> 250, wow! Panie, kurwa, Andrzeju! W dupie tam głowę odwrócił frajer.
Debil.
Gdzieś kartofla?
Trzeba było walić.
Nie wiem, ci co tymi ciężarówkami jeżdżą, to jakieś kurwa pedały są, ja nie wiem, kurwa, wpierdalają się okuliści.
Okuliści, kurwa.
Bez okularów jeżdżą gnoje.
Ślepoty.
Ślepe, kurwa. <laughs> Ej, czekaj, bo ja jeżdżę przecież ciężarówką.
Znaczy jak Fabią bym jechał, od razu walę.
<laughs> Nie, no Fabio by jechał, to normalnie by wleciał w niego.
Wymusił.
Normalnie walić. Puszczała. Chłopie, trzeba byłoby dzwonić.
Tylne koło.
Steven, weź przyjedź o tych kulach do nas.
Nie.
Nie no, jest fajnie chłodno, super, podoba mi się.
Zabierz tą kamerę, bo spadnie.
Zabierz tą kamerę, bo spadnie. Klimatyzatory dwa są, ekologia jest, jest. Jak mieliśmy na kawę jechać, a tu nie ma kawy pani?
Pani...
Przepraszam.
Mam pani kawę?
Ma pani kawkę? Co, Darek, takie oczy robisz? Ostatni raz gdzie byłeś koło nas?
No.
Ty. W Lwówku byłeś.
Oho, już myśli. Myśliciel się.
Pa, jak będzie wymyślał teraz.
<laughs>
Toruń to nie koło nas, nie kłam.